Fundacja Polskie Centrum Pomocy Międzynarodowej prowadzi w Kenii od prawie 10 lat projekt, który jest de facto największym polskim projektem pomocy zagranicznej w Afryce, gdyż w ciągu ostatnich 10 lat przeszkoliliśmy 60% strażaków w Kenii. Wpłynęliśmy pozytywnie na warunki życia milionów ludzi, milionów Kenijczyków. Jest to projekt, który obejmuje swoim terytorium, swoim działaniem ponad 40 z 47 regionów Kenii, czyli praktycznie cały obszar tego kraju. I obejmuje nie tylko szkolenie strażackie, ale przede wszystkim wypracowanie w Kenii podstawy programowej szkolenia strażackiego, czyli de facto stworzenie od podstaw systemu szkolenia zawodowego strażaków. W tym 55-milionowym kraju do tej pory nie było systemu szkolenia zawodowego strażaków i takiego systemu nie ma także w innych krajach afrykańskich. Efektem naszej pracy, finansowanej przez Polskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych, jest to, że Kenia ma obecnie jednych z najlepiej wyszkolonych strażaków w Afryce. Bardzo dużą uwagę poświęcamy wsparciu ratownictwa drogowego, gdyż w Afryce, w Kenii, w innych krajach, jeżeli jest wypadek samochodowy, to ofiarom tego typu wypadków de facto nikt nie jest w stanie pomóc. Tutaj nie ma pogotowia ratunkowego, takiego jaki jest w Europie. Strażacy także nie są w stanie za bardzo pomóc ofiarom wypadków samochodowych i na głównej drodze Kenii, drodze z Mombasy, czyli głównego portu Kenii na wybrzeżu Oceanu Indyjskiego do stolicy Kenii Nairobi, zbudowaliśmy dwie jednostki straży pożarnej, które na tej krytycznej drodze znacząco poprawiły ratownictwo drogowe na dystansie 250 km. I tam, gdzie ludzie jeszcze kilka miesięcy temu nie mogli liczyć na jakąkolwiek pomoc, teraz wiedzą, że może przyjechać do nich straż pożarna. Fundacja PCPM skupia się w Afryce właśnie na wsparciu systemów ratowniczych. Nie tylko w Kenii są to systemy strażackie, w Etiopii i w Tanzanii są to systemy ratownictwa medycznego, czyli ambulanse, czyli karetki pogotowia. I te działania są finansowane przez Polskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych.